Ta.
Ta.
Ta. Grubo.
Grubo. Czujesz to? Na pewno.
To jest sedno.
To jest kurwa niemoc.
Twarze bledną.
Grubo. Ta. Ta. Ta.
Twoja rodzinka.
Twoja rodzinka wielką hodowlą psów gończych to nie wszystko.
Ta.
Ormowcy z krwi i kości, brudas to jebane psisko, więc nie podchodź tu za blisko, bo patrzę na ciebie i co?
Pizdo.
Widzę wroga, bo ty kurwo przyczyniłeś się do tego, by nieraz powinęła mi się noga. Módl się do Pana Boga, bym zajebańczy czasem nie przesłał w twoje okna mini koktajlika Mołotowa.
Kurwo.
Wyobrażasz to sobie?
Wyobraź to sobie.
Widok płonącego ojca w jednej chwili skaczącego z twojego okna, wołającego ciebie o ratunek.
Ratunek.
Także szykuj już dla siebie pochówek, bo nim ta noc dobiegnie końca, gdy ujrzysz widok wschodzącego słońca, nie będzie już nic i z dobytku życia zostaną tylko sterty gruzu, zgliszcza i pył.
Biegnie końca. Będzie już nic. Wielkie zero.
Spójrzcie teraz na niego, jaki on jest mały, jaki w twarzy ma ten wyraz.
Psychika mu pękła. Narobił w gacie taki pederasta nawyk.
Psychika mu pękła, nie był już mały, strachu pękła szczęka, uciekł do bramy jebana pała do lania.
Do mamy.
I co teraz, kurwo, będziesz wył? I ode mnie towara, czujesz ten beat?
Ta. To jest git.
Zapamiętaj dobrej rady, nigdy nie wpierdalaj się tam, gdzie rządzą kurwa układy.
Ta, bo kurwa pierdol.
Radzę także od dziś, jak coś zobaczysz, to zachowaj dla siebie to, co ci mówię w sumie, bo jeden chuj wie, co po tym zdarzeniu odjebie mnie w czubie.
Dobra rada.
<laughs> Haha, wykrzykując tutaj w tłumie całą prawdę o wszystkim.
Placki w uszy.
Jesteś zwykłym policjanem z krwi i kości, brudas, jebać takie pyski jak ty, kurwa, jesteś zwykły kutas.
Jebane pizdy. Pierdolony brudas, jebany chuj. Taki Judasz. Nie swój. Gra gupa.